No i witam serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale, by się łapkę w górę zostawić, suba na kanale i tyle. A ja się już zakończymy z kolejnym odcinkiem specjalnym na tym kanale, więc łapkę w górę, suba na kanale, ale jeśli się zakończymy z kolejnym odcinkiem specjalnym na tym kanale, więc nie przedłużam, tylko zaczynamy kolejny odcinek specjalny na kanale, więc zaczynamy i tyle. Dobra, dzisiaj już 15 misja. Na samym odcinku będzie 16 misja. Ale dobra. Lecimy, nie śpimy, jak się mówi. Na tym kanale. Na kanale 10 level. A w górę się przedstaw się, jak wam się podoba film. Tak szybko na kanale. Ale musisz się stać się na swoje. Musisz się stać. To się dobra, chuj. A pominamy chuj z tym. Lecimy. Nie, tam pierdolę rakietami, o. Je. Je, chuj. Lecimy rakietki, lecimy. Ja, o. Da, no i ty. I rakietka. O, ta. O. Gdzie, kurwa, jebane rakietki pierdolone. Rakiety znaczy. Kurwa, ja straciłem. Nie, nie muszę tak się poświecić stracie. Klucz mi musi lutować. Tylko kurwa musi mieć. O, jest klucz. To by się przydało, powiem wam. Nie, kurwa. Znowu tyle straciłem. Kurwa, znowu tyle straciłem. Napierdalamy, napierdalamy. O, tak. Napierdalamy, kurwa, zginę. Uch, kurwa jebana! Jebane chujostwo. Nie miało się kiedy pojawić. Jeb. O, jeb. Dobra. Jeb. Jeb.
Wszystkich chudeszko. Gdzie? Nie. Dobra. Da, da, da. Próbuj. Nie działaj to normalnie. Bunty, tak. Dobra, jeb, o. Bierzemy. O. Kreski się przyda. Napierdalamy kreskami, kurwa. Gdzie? Kontynuacja. Jeszcze je. Bierzemy to. Je. O, dziękuję za życie. O, ciekawe, co się straciłem. Je. O. Dobra, rakietki się przydały mi się. I napierdalamy, kurwa. O. Jeb. Pierdalać. Jeb. Pięknie. To się przyda wszystko. Jeb. Kurwa, nie straciłem. A, straciłem się dzieje. A to już meta. No i pięknie. Mamy to. Że nie meta, to no i meta. Mamy to. Jest! Tak jest! O, pięknie. Skoro tego się chciałem. No ale jest, mamy to, to jest nasze. Tak jest! Jest! Ciekawe, to miło. Miło robi się coraz goręcej. Czekaj, samą lodówkę, jeśli mineralną. <laughs> A! Szczęśliwego 80, pięknie. Srebrne gieski 3 na 8, tak jest. To ranga amator, tak jest. A, mamy to. Aż. Okej. Dobra. Na tym wszystko to wszystko, bym zachęcał. Zostaw łapkę w górę, na kanale. My się widzimy w następnym odcinku na tym kanale, więc co, ja moje wszystkie cześć czołem. Do następnego odcinku, cześć czołem. Back. Szkoda, to jest sieć. Jedno głupi sposób straciłem, drugie. Aj. Mogło być trochę lepiej.